Większość mężczyzn, którzy przyjmują tadalafil, czy to z powodu zaburzeń erekcji, czy problemów z układem moczowym związanych z prostatą, jest zaskoczona, gdy dowiaduje się, że sposób przyjmowania leku może mieć duże znaczenie. Nie wystarczy po prostu połknąć tabletkę i liczyć na najlepsze. Istnieją 4 poparte naukowo sposoby, dzięki którym tadalafil działa skuteczniej, dłużej pozostaje w organizmie i zapewnia silniejsze, bardziej niezawodne rezultaty. Zanim przejdziemy do porad, wyjaśnijmy jedną ważną kwestię. Czy tadalafil należy przyjmować tylko na żądanie, czy też po 50. roku życia lepiej stosować go codziennie? Odpowiedź może Cię zaskoczyć. Tadalafil działa poprzez rozluźnienie mięśni gładkich i otwarcie naczyń krwionośnych w miednicy, umożliwiając większy przepływ krwi do penisa i okolicy prostaty. W przypadku sporadycznego stosowania większość mężczyzn przyjmuje dawkę 10 mg lub 20 mg na 30 do 60 minut przed intymnością. Jednak badania pokazują, że mniejsza dawka od 2,5 mg do 5 mg przyjmowana codziennie może z czasem poprawić spontaniczne erekcje, zmniejszyć objawy ze strony układu moczowego spowodowane BPH i utrzymać większą reaktywność naczyń krwionośnych. Codzienne dawkowanie pomaga również uniknąć stresu związanego z planowaniem stosunku w oparciu o czas przyjęcia tabletki, co może poprawić pewność siebie i sprawność seksualną. Oczywiście należy to zawsze omówić z lekarzem, zwłaszcza jeśli pacjent przyjmuje leki na nadciśnienie lub choroby serca. Jednak w przypadku wielu mężczyzn powyżej 50. roku życia codzienna mała dawka zapewnia stały poziom leku we krwi i może być skuteczniejsza niż sporadyczne stosowanie. W następnej sekcji omówimy pierwszą prostą, ale skuteczną wskazówkę dotyczącą wzmocnienia działania tadalafilu, zmianę stylu życia, która nic nie kosztuje, poprawia przepływ krwi i sprawia, że lek działa lepiej w naturalny sposób. Pierwsza wskazówka jest prosta, ale niezwykle skuteczna. Codziennie ruszaj się. Regularna aktywność fizyczna to jeden z najlepszych sposobów na poprawę przepływu krwi i zwiększenie skuteczności działania tadalafilu. Ćwiczenia fizyczne zwiększają produkcję tlenku azotu, cząsteczki, od której zależą inhibitory PDE5, takie jak tadalafil, aby rozszerzyć naczynia krwionośne. Im lepsze krążenie, tym lepiej lek może działać. Nawet 20-30 minut szybkiego spaceru, lekka jazda na rowerze lub ćwiczenia z wykorzystaniem masy ciała w domu mogą przynieść zauważalną różnicę.
Kolejną zaletą ćwiczeń fizycznych jest kontrola wagi. Nadmiar tłuszczu w okolicy brzucha wiąże się z niższym poziomem testosteronu i upośledzoną funkcją naczyń krwionośnych, co może osłabiać działanie tadalafilu. Prowadząc aktywny tryb życia, nie tylko wspierasz zdrowy poziom hormonów, ale także zmniejszasz ryzyko wystąpienia schorzeń, takich jak nadciśnienie i cukrzyca, które mogą zakłócać erekcję. Jeśli od dłuższego czasu nie byłeś aktywny fizycznie, zacznij od niewielkich wysiłków. Nawet 5 minut spaceru po każdym posiłku poprawia kontrolę poziomu cukru we krwi i wspomaga krążenie. Z czasem zwiększ aktywność fizyczną do 150 minut umiarkowanej aktywności tygodniowo. Jest to poziom, który według naukowców wiąże się ze znacznie lepszą erekcją. A co najlepsze, ta zmiana nie tylko wzmacnia działanie tadalafilu, ale także poprawia pracę serca, płuc i poziom energii, dzięki czemu czujesz się lepiej przez cały dzień. W następnej części przejdziemy do wskazówki numer 2, niewielkiej, ale ważnej zmiany w diecie, która utrzymuje naczynia krwionośne otwarte i pozwala tadalafilowi działać z pełną mocą. Wskazówka numer 2 dotyczy dostarczania naczyniom krwionośnym odpowiednich składników odżywczych. Tadalafil działa poprzez poprawę przepływu krwi, ale jeśli tętnice są zatkane lub stan zapalny, jego działanie jest ograniczone. Dobrą wiadomością jest to, że niektóre produkty spożywcze działają jak naturalne środki rozszerzające naczynia krwionośne, wspierając zdrowe krążenie od wewnątrz. Zacznij od włączenia do diety warzyw bogatych w azotany, takich jak szpinak, rukola i buraki. Organizm przekształca azotany w tlenek azotu, który działa synergicznie z tadalafilem, rozszerzając naczynia krwionośne i ułatwiając przepływ krwi do penisa. Skup się również na produktach spożywczych bogatych w flawonoidy, takich jak ciemne jagody, owoce cytrusowe i gorzka czekolada. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy spożywają więcej produktów bogatych w flawonoidy, mają mniejsze ryzyko wystąpienia zaburzeń erekcji, prawdopodobnie dlatego, że związki te poprawiają funkcjonowanie śródbłonka. Nie zapominaj też o zdrowych tłuszczach, oliwie z oliwek extra virgin, awokado i orzechach, które utrzymują elastyczność tętnic i zmniejszają stan zapalny.
Z drugiej strony kluczowe znaczenie ma ograniczenie spożycia przetworzonej żywności, nadmiaru cukru i ciężkich smażonych posiłków. Powodują one stres oksydacyjny i sztywnienie naczyń krwionośnych, co bezpośrednio przeciwdziała działaniu tadalafilu. Nawet niewielka zmiana, zamiana frytek na sałatkę lub wybór pieczywa pełnoziarnistego zamiast białego może przynieść odczuwalne efekty już po kilku tygodniach. W następnej części przejdziemy do wskazówki numer 3. Czasu i nawyków związanych z przyjmowaniem tadalafilu, które maksymalizują jego wchłanianie i zapewniają jego działanie, gdy jest to najbardziej potrzebne. Trzecia wskazówka dotyczy czasu i wchłaniania, dwóch czynników, które wielu mężczyzn pomija. Tadalafil można przyjmować z posiłkiem lub bez, ale bardzo ciężki, tłusty posiłek może spowolnić tempo jego działania. Jeśli stosujesz go na żądanie, staraj się przyjmować go na stosunkowo pusty żołądek lub z lekkim posiłkiem, aby szybciej przedostał się do krwiobiegu. W przypadku mężczyzn przyjmujących codziennie niską dawkę, ważniejsza jest regularność niż czas, więc wybierz porę dnia, której będziesz mógł się trzymać, rano lub wieczorem, i przyjmuj lek codziennie o tej samej porze. Kolejnym ważnym czynnikiem jest nawodnienie organizmu. Odwodnienie może zmniejszyć objętość krwi i osłabić działanie tadalafilu. Staraj się pić wystarczającą ilość wody w ciągu dnia, aby mocz miał jasnożółty kolor. Pomaga to w lepszym krążeniu leku, a także wspiera ogólny stan zdrowia układu rozrodczego. Należy unikać mieszania tadalafilu z nadmierną ilością alkoholu, ponieważ alkohol również rozszerza naczynia krwionośne i może powodować zawroty głowy, a nawet utrudniać osiągnięcie erekcji. Sok grejpfrutowy może również wpływać na metabolizm tadalafilu w organizmie, potencjalnie powodując silniejsze działania niepożądane lub przedłużając działanie leku. Pamiętając o tych szczegółach, można mieć pewność, że za każdym razem uzyska się przewidywalne, niezawodne wyniki. W następnej części przejdziemy do czwartej i ostatniej wskazówki, wykraczającej poza dietę i czas i skupiającej się na wzmocnieniu mięśni dna miednicy, aby w naturalny sposób zwiększyć reakcję erekcyjną i maksymalnie wykorzystać każdą dawkę. Czwarta wskazówka dotyczy treningu mięśni bezpośrednio zaangażowanych w erekcję, mięśni dna miednicy.
Mięśnie te działają jak system wsparcia dla penisa, pomagając zatrzymać krew w jego wnętrzu podczas erekcji i zapobiegając jej zbyt szybkiemu zanikowi. Wzmocnienie tych mięśni nie tylko zwiększa skuteczność tadalafilu, ale może również poprawić Twoją sprawność nawet w dni, w których nie przyjmujesz leku. Najprostszym ćwiczeniem jest ćwiczenie Kegla. Aby znaleźć odpowiednie mięśnie, spróbuj zatrzymać strumień moczu w połowie oddawania moczu. To właśnie te mięśnie chcesz ćwiczyć. Po zlokalizowaniu ich, ćwicz ich napinanie i utrzymywanie napięcia przez około 5 sekund, a następnie rozluźnianie przez 5 sekund. Wykonaj 10 powtórzeń, odpocznij przez minutę, a następnie powtórz ćwiczenie 2 do 3 razy dziennie. Z czasem zauważysz lepszą kontrolę, silniejsze erekcje, a nawet poprawę funkcjonowania pęcherza. Jeśli w ciągu dnia dużo siedzisz, krótkie przerwy na stanie lub rozciąganie również pomagają utrzymać przepływ krwi w okolicy miednicy. Niektórzy mężczyźni odnoszą również korzyści z profesjonalnej fizjoterapii dna miednicy, zwłaszcza jeśli przeszli operację prostaty lub mają problemy z oddawaniem moczu. Połączenie tych ćwiczeń z tadalafilem stanowi potężny duet poprawiający sprawność erekcyjną i pewność siebie. Teraz, gdy znasz już wszystkie 4 wskazówki, codzienny ruch, lepszy wybór żywności, odpowiedni czas i trening dna miednicy, następnym krokiem jest wprowadzenie ich w życie. W następnej części wyjaśnię, jak połączyć te strategie w prostą codzienną rutynę, która maksymalizuje działanie tadalafilu bez komplikacji i stresu. Wdrożenie wszystkich 4 wskazówek nie musi być przytłaczające. W rzeczywistości można je połączyć w prostą codzienną rutynę, która stanie się drugą naturą. Zacznij od ruchu. 20-minutowy spacer rano lub wieczorem nie tylko poprawia krążenie, ale także nadaje ton całemu dniu. Połącz to z inteligentnymi posiłkami, które zawierają warzywa bogate w azotany i zdrowe tłuszcze, aby utrzymać elastyczność naczyń krwionośnych i przygotować je do działania tadalafilu. Jeśli przyjmujesz niskie dawki tadalafilu, zażywaj go codziennie o tej samej porze. Regularność pozwala utrzymać stały poziom leku we krwi. Jeśli stosujesz go w razie potrzeby, zaplanuj z wyprzedzeniem, aby zażyć go 30-60 minut przed intymnością i unikaj wcześniej spożywania ciężkich posiłków.
Pamiętaj o odpowiednim nawodnieniu organizmu w ciągu dnia, zwłaszcza jeśli jesteś aktywny fizycznie lub panują wysokie temperatury. Dodaj trening mięśni dna miednicy w spokojnej chwili, na przykład po umyciu zębów lub przed snem, aby stało się to nawykiem. Cała rutyna może zająć mniej niż 30 minut w ciągu dnia, ale jej wpływ na Twoją pewność siebie, sprawność seksualną i energię może być ogromny. W następnej części omówimy bardziej szczegółowo, w jaki sposób wybory dotyczące stylu życia, wykraczające poza te wskazówki, takie jak jakość snu i radzenie sobie ze stresem, mogą wzmocnić lub osłabić działanie tadalafilu. Wiedza na temat zarządzania tymi czynnikami może mieć decydujące znaczenie dla osiągnięcia stałych, niezawodnych rezultatów. Sen i stres to dwa ciche czynniki, które mogą wpływać na skuteczność tadalafilu. Kiedy jesteś niewyspany, poziom testosteronu spada, a funkcjonowanie naczyń krwionośnych ulega pogorszeniu. Oba te czynniki zmniejszają skuteczność leku. Staraj się zapewnić sobie 7 do 8 godzin dobrego snu każdej nocy. Kładzenie się spać i wstawanie o tej samej porze, nawet w weekendy, pomaga regulować poziom hormonów i poprawia krążenie w naturalny sposób. Stres ma jeszcze szybszy wpływ. Podwyższony poziom kortyzolu powoduje zwężenie naczyń krwionośnych i utrudnia działanie tadalafilu. Proste codzienne praktyki, takie jak głębokie oddychanie, medytacja lub krótki wieczorny spacer, mogą obniżyć poziom kortyzolu i rozluźnić układ nerwowy. Nie tylko ułatwia to osiągnięcie erekcji, ale także poprawia ogólny nastrój i pewność siebie. Nawet niewielkie zmiany, takie jak ograniczenie czasu spędzanego przed ekranem przed snem lub przyciemnienie świateł na godzinę przed snem, mogą poprawić jakość snu. Tworzy to pozytywny cykl. Lepszy sen prowadzi do wyższego poziomu testosteronu, co poprawia reakcję na tadalafil, co z kolei zwiększa pewność siebie, wzmacniając motywację do kontynuowania tych nawyków. W następnej części przyjrzymy się typowym błędom popełnianym przez mężczyzn podczas stosowania tadalafilu, rzeczom, które nieumyślnie zmniejszają jego moc, abyś mógł ich uniknąć i za każdym razem uzyskać najlepsze możliwe rezultaty. Wielu mężczyzn nieświadomie sabotuje działanie tadalafilu. Jednym z najczęstszych błędów jest przyjmowanie leku bezpośrednio po ciężkim, tłustym posiłku.
Tłuste potrawy mogą spowolnić wchłanianie i opóźnić początek działania, sprawiając, że tabletka wydaje się mniej skuteczna. Kolejną pułapką jest mieszanie tadalafilu z nadmierną ilością alkoholu. Kilka drinków zazwyczaj nie stanowi problemu, ale nadmierne picie może zbytnio obniżyć ciśnienie krwi i utrudnić osiągnięcie erekcji. Niektórzy mężczyźni zapominają również, że niektóre leki mogą wpływać na działanie tadalafilu. Najbardziej znane są azotany stosowane w leczeniu bólu w klatce piersiowej, ale nawet niektóre leki przeciwgrzybicze lub antybiotyki mogą zwiększać stężenie tadalafilu i nasilać działania niepożądane. Dlatego tak ważne jest, aby poinformować lekarza o wszystkich przyjmowanych lekach i suplementach. Pomijanie dawek lub nieregularne stosowanie tadalafilu to kolejny częsty problem. Jeśli przyjmujesz dawkę dzienną, pominięcie dni może uniemożliwić utrzymanie stałego stężenia we krwi, które zapewnia najlepsze działanie leku. A jeśli stosujesz go tylko na żądanie, najważniejsze jest wyczucie czasu. Zbyt blisko dużego posiłku lub zbyt mała ilość czasu na rozpoczęcie działania leku może prowadzić do frustracji. Unikając tych błędów, uzyskasz bardziej niezawodną reakcję i unikniesz marnowania dawek. W następnej części omówimy realistyczne oczekiwania, co tadalafil może, a czego nie może zrobić, abyś mógł podejść do niego z pewnością siebie i bez niepotrzebnego niepokoju. Posiadanie właściwych oczekiwań jest kluczem do poczucia pewności siebie w przypadku stosowania tadalafilu. Jest to silny lek, ale nie wywołuje on automatycznie pożądania ani nie gwarantuje erekcji bez stymulacji. Potraktuj go jako środek wzmacniający. Poprawia on przepływ krwi, dzięki czemu organizm może zareagować, gdy jesteś gotowy psychicznie i fizycznie. Oznacza to, że nadal ważne są gra wstępna, relaks i środowisko wolne od stresu. Tadalafil działa najlepiej w połączeniu ze zdrowym stylem życia. Jeśli dużo palisz, pijesz zbyt dużo alkoholu lub cierpisz na niekontrolowaną cukrzycę lub nadciśnienie, lek może nie osiągnąć pełnego potencjału. Leczenie tych podstawowych problemów z pomocą lekarza może znacznie poprawić wyniki. Warto również wiedzieć, że tadalafil działa lepiej przy regularnym stosowaniu. Mężczyźni, którzy stosują go konsekwentnie, często zgłaszają silniejsze i bardziej niezawodne erekcje po kilku tygodniach w porównaniu z pierwszą dawką.
Ta stała poprawa może przywrócić pewność siebie i pomóc przerwać cykl niepokoju, który czasami pogarsza zaburzenia erekcji. I wreszcie tadalafil nie działa tylko na erekcję. Jego korzystny wpływ na przepływ moczu i zdrowie prostaty sprawia, że jest cennym narzędziem dla starzejących się mężczyzn, którzy chcą pozostać aktywni i niezależni. W ostatniej części połączymy wszystkie cztery wskazówki w jedną prostą rutynę i zakończymy motywującym wezwaniem do działania, abyś już od dzisiaj mógł przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem seksualnym. Teraz, gdy znasz już cztery sposoby na zwiększenie działania tadalafilu, codzienny ruch, pokarmy korzystne dla naczyń krwionośnych, odpowiedni czas i trening mięśni dna miednicy, nadszedł czas, aby przekształcić tę wiedzę w działanie. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od krótkiego spaceru, spożywasz kolorowy posiłek ze szpinakiem lub burakami, dbasz o odpowiednie nawodnienie organizmu i codziennie o tej samej porze przyjmujesz swoją dawkę leku. Dodaj do tego kilka minut ćwiczeń mięśni dna miednicy i odprężające ćwiczenia oddechowe przed snem. Te drobne kroki składają się na skuteczną rutynę, która wspomaga przepływ krwi, równowagę hormonalną i pewność siebie. Tadalafil działa najlepiej, gdy całe ciało jest gotowe do reakcji. Utrzymując zdrowe tętnice, kontrolując stres i budując stałe nawyki, pozwalasz lekowi osiągnąć pełen potencjał. Z czasem oznacza to nie tylko silniejsze erekcje, ale także większą energię, poprawę zdrowia układu moczowego i pewność siebie, pozwalającą cieszyć się intymnością bez strachu i frustracji. Pamiętaj, że celem nie jest tylko szybka poprawa. Chodzi o stworzenie stylu życia, w którym znów możesz polegać na swoim ciele, w którym intymność jest czymś naturalnym, a budzisz się z radością na myśl o nadchodzącym dniu. Tadalafil może być niesamowitym sprzymierzeńcem, ale to ty masz kontrolę. Te wskazówki po prostu sprawiają, że działa on dla ciebie jeszcze skuteczniej. Zrób pierwszy krok już dziś. Zacznij od jednego nawyku: spaceru, lepszego wyboru kolacji lub jednego zestawu ćwiczeń mięśni dna miednicy i rozwijaj się dalej. Małe działania powtarzane codziennie zmienią Twoje wyniki. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzach, co zamierzasz zmienić od dzisiaj.